Dzień dobry moi kochani. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie. Co przyniesie obecna pełnia Księżyca w miłości? Pomysł pochodzi od pani Iwony. To już kolejny pomysł pani Iwony na czytania na mój kanał. Pani Iwonko, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za pomysł na czytanie. Bardzo Panią ciepło pozdrawiam i ściskam. I przejdźmy, kochani, do czytania. Robię to czytanie w intencji największego dobra moich widzów. Zaczniemy, kochani, od singli, singielek. Potem będzie przekaz dla par, dla relacji. Proszę Was, moi przewodnicy duchowi, o przekaz, co przyniesie obecna pełnia Księżyca w miłości dla singli, singielek. I zobaczmy, czwórka pentakli. Wy, moi kochani, w teraźniejszości realizujecie swoje cele, swoje pasje, swoje marzenia. Pokazuje mi się tutaj sukces, satysfakcja, zadowolenie, gromadzenie dóbr materialnych. I teraz, kochani, zobaczmy ogólny przekaz dla singli, singielek. Co przyniesie obecna pełnia Księżyca w miłości dla singli, singielek. Zobaczmy. Trzy karty poproszę. Od razu sobie przejdźmy do podokładania, bo energie dosyć skrajne. Dlaczego piątka kielichów? I dlaczego siódemka kielichów? Od razu sobie sprawdzimy i zaraz przejdziemy do omawiania kart. Ok, i zobaczmy.
Dajcie jeszcze chwilę. Moi kochani, dla, do, dla, do, dla niektórych z Was może być sytuacja, gdzie będziecie mogli mieć y, dużo opcji do wyboru, czyli jednym słowem y, może interesować się Wami więcej osób niż jedna, lub to Wy możecie być zainteresowani więcej niż jedną osobą. Jakkolwiek dla singli, singielek, co nowego może do Was przyjść, jak najbardziej mamy tutaj potencjał na szczerą, wzajemną miłość, pełną akceptacji, świetne porozumienie, harmonia, zadowolenie, no, świetna energia szczerej miłości. Moi kochani, osoba, która może stanąć na Waszej drodze, może być bardzo pewna siebie, ustabilizowana zawodowo i finansowo i będzie chciała, wykluczyliśmy tutaj już inne, inną możliwość, będzie chciała z Wami jakiegoś rozwoju, komunikacji i spotkań. I teraz tak, moi kochani, co nowego przyniesie do Was ta pełnia w miłości? Może tutaj mieć miejsce jakieś cierpienie, niewidzenie jakiegoś rozwiązania, tkwienie w przeszłości, tu się mi też pokazuje, czyli uważajcie, abyście nie przegapili dobrych potencjałów na miłość. Jakieś, może, może mieć miejsce również smutek i rozczarowanie. Jakkolwiek, moi drodzy, tu jest bardzo duży potencjał na to, aby wasze sprawy uczuciowe poszły bardzo szybko do przodu z kimś, kto może być z zagranicy lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania. Tu należałoby zobaczyć właśnie ten potencjały, które pokażą się, staną Wam na drodze. Nie żyć przeszłością, bo może być tak, moi drodzy, że na Waszej drodze stanie ktoś, kto będzie spełnieniem Waszych wszystkich marzeń, potrzeb, pragnień i to może być oczywiście w drugą stronę, może być wzajemne. Bardzo piękna energia, moi kochani. Jedynie co, no to trzeba by było, moi drodzy, nie żyć przeszłością, zdecydować się na jakąś konkretną opcję, ale też uwaga na wszelkiego rodzaju iluzje. Ale energie są ogólnie bardzo ładne. Duży potencjał na komunikację i spotkania, randki, na rozwój waszej znajomości. Zobaczmy, kochani, radę zatem dla Was. Nowe potencjały jak najbardziej do Was mogą przyjść w okresie pełni Księżyca, tej obecnej pełni Księżyca, ale tu należałoby wyjść, już zostawić tą przeszłość, nie rozpamiętywać, iść do przodu, moi kochani. Zobaczmy radę mo- dla moich kochanych singli, singielek. Poproszę o radę dla moich singli, singielek. I mamy to, kochani, co my tutaj mamy? Dwie nam wypadły, więc weźmiemy te dwie. Moi kochani, no proszę bardzo, otwórzcie się na komunikację z kimś, na nowe początki, możliwości. Bądźcie również kreatywni w działaniu, czyli zróbcie czasami coś innego, czego dotychczas nie robiliście. Działajcie również z wielką odwagą i pewnością siebie, moi kochani. Moi kochani. I moi kochani, posługujcie się, znaczy nie tak, działajcie, moi kochani, uczciwie.
Miejcie na uwadze war-, takie wartości moralne, rodzinę, uczciwość generalnie. Jeśli zajdzie taka potrzeba, skorzystajcie z czyjejś fachowej pomocy, porady, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. Zobaczmy jeszcze, moi drodzy, kartę z przeznaczenia dla moich wspaniałych singli, singielek. Poproszę o kartę z przeznaczenia na tą sytuację. Zobaczymy, co nam tutaj wypadnie, moi drodzy. Ok. Przyjdzie rozwiązanie, moi drodzy. Czyli czymś mogliście się ostatnio trapić, nie widzieliście jakiegoś rozwiązania, no to to rozwiązanie, moi drodzy, do Was przyjdzie. Trzeba tylko właśnie otworzyć się na te nowe potencjały i możliwości, moi kochani. Ja Was żegnam. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, tak abym mogła rozwijać mój kanał. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne i od razu z góry Wam bardzo z serducha za to dziękuję. Dziękuję również Wam za całe wa- dotychczasowe Wasze wsparcie. I moi kochani, wszelkie pomysły, jakie macie, y, możecie wrzucać na zakładkę społeczność lub pod komentarzem, y, pod filmem, po prostu w komentarzu, w komentarzach. Moi kochani, buziaki, ściskam Was i przechodzimy do par. Zobaczymy, co tutaj w parach nam się pokaże. Robię to czytanie z intencją największego dobra wszystkich osób w stałych relacjach. Proszę Was, moi przewodnicy duchowi, co przyniesie obecna pełnia Księżyca w miłości dla osób w parach, w relacjach, co przyniesie obecna pełnia Księżyca dla par. Zobaczmy, kochani.
W teraźniejszości, moi drodzy, tutaj u Was może mieć miejsce takie bardzo pewne, stanowcze działanie. Działanie z odwagą, bardzo dużo zdecydowania, ale bardzo dużo rozmów, jakaś szczera komunikacja, rzeczowe rozmowy, ale działanie również ze z zdrowym rozsądkiem, moi kochani. I zobaczmy energię ogólną dla par. Proszę Was, przewodnicy duchowi, o przekaz dla par. Co przyniesie obecna pełnia księżyca dla par? Zobaczmy, co przyniesie obecna pełnia dla par. Zobaczmy, kochani. Dobrze, tutaj muszę sobie to dołożyć. Piątkę pentakli. No to dobrze. I zobaczmy dziesiątkę pentakli. Niektórzy z Was mogą zawrzeć związek małżeński, moi drodzy. Od tego może zacznę. Mówię teraz do osób, które mogły już oczywiście takie, takowe plany mieć wcześniej. Jest między Wami bardzo dużo takiego spełnienia rodzinnego, związkowego, zadowolenia i harmonii.
Niektórzy z Was działacie z, w zgodzie ze swoimi zasadami moralnymi i innymi, moi kochani, lub Wasza osoba tak działa. Dla, którzy, dla którychś z Was te wartości rodzinne są tutaj bardzo istotne. Zakończycie jakiś etap, moi kochani, w Waszej relacji. Zakończycie po to, aby wejść w nowy, czy tu be-, czyli tu będzie jakiś bardzo dobry, pozytywny rozwój dla Was w Waszych relacjach, pozostawienie czegoś za sobą, zamknięcie jakiegoś starego etapu, wejście w nowy. I z tym wejściem właśnie w nowe bardzo duży potencjał na sukces, na polepszenie Waszej relacji. Może być między Wami jeszcze jakaś rozłąka, ktoś może być za granicą lub znajdować się w oddaleniu od Waszego miejsca zamieszkania stałego. Stąd właśnie ta energia braku. Tutaj komuś brakuje siebie nawzajem. Tutaj jest brak, słuchajcie, kogoś, czegoś. Ewidentny jakiś brak, ale moi drodzy, tutaj przyjdzie do Was zadowolenie, szczęście i spełnienie. Być może najzwyczajniej w świecie rzeczywiście Wasza partnerka lub partner są w oddaleniu od Was. Czy to gdzieś za, w pracy za granicą, lub to Wy może być, możecie być w pracy za granicą gdzieś. Jakaś rozłąka może mieć miejsce. Ale, ale to, kochani, wyjdziecie z tej energii, mamy tutaj spełnienie i zadowolenie. Wasza stała partnerka, partner może być waszą bratnią duszą. Możecie być w bardzo dobrym porozumieniu z nią. Między wami może być bardzo dużo przyjaźni. Yy, zaraz tą dwójkę mieczy jeszcze dołożymy, dlatego że ktoś z was nie będzie widział jakiegoś rozwiązania. Umiarkowanie.
Czyli ta sytuacja generalnie się nie zmieni. Ktoś z Was, moi drodzy, może nie widzieć rozwiązania i tak jak mówiłam, i tu będzie potrzeba dokonania jakiegoś wyboru, podjęcia jakiejś decyzji. Być może rzeczywiście niektórych z Was może ta rozdzielić jakaś rozłąka. Stąd niewidzenie rozwiązania, bo spełnienie pomiędzy Wami jak najbardziej jest. Jeszcze zobaczmy dodatkowo tą piątkę pentakli, tak żeby ją... Tutaj, moi drodzy, zakończycie jakąś sytuację, która rzeczywiście mogła Wami tutaj wstrząsnąć. Było dużo cierpienia i rozczarowania. Będzie dużo zbierania sił psychicznych i fizycznych. Próba zebrania myśli. Owszem, dla niektórych to może być najzwyczajniej w świecie rozłąka, taka, wiecie, przymusowa, ale również jakieś zdarzenie mogło mieć między wami miejsce, które wprowadziło bardzo dużo smutku, ale dobra nowina jest taka, że wy z tej energii, moi drodzy, wyjdziecie z tej energii braku, czyli zakończycie, to jest ewidentnie, już mamy tutaj świat, teraz dziesiątka mieczy, zakończycie coś, co wam nie służy, zregenerujecie się psychicznie i fizycznie, zamkniecie stary rozdział, wejdziecie w nowy, otworzycie się na nowy. Jakkolwiek, moi drodzy, z jakichś względów dalej nie będziecie widzieli jakiegoś rozwiązania i ta sytuacja w okolicach pełni się nie zmieni.
Zobaczmy tutaj, co nam jeszcze. Tu należy zwrócić, słuchajcie, uwagę na jakieś iluzje. Ktoś może mieć kilka opcji do wyboru, ale to w takim sensie, że słuchajcie, czasami to nie jest tak, że my wybieramy jakieś opcje, po prostu naj-, ktoś może kręcić się wokół waszej osoby, wokół, czy to właśnie wokół was samych. Ktoś w kimś się może zauroczyć. Stąd niewidzenie, niewidzenie rozwiązania też również z tego powodu może to być, moi kochani. Chęć współpracy pomiędzy wami a waszą osobą, waszą stałą osobą jak najbardziej jest. Będą te wspólne plany na przyszłość, chęć rozwoju, bo to, że słuchajcie, z kimś jesteśmy, to nie znaczy, że mamy, wiecie, siedzieć w stagnacji, to nie, jak najbardziej można, a wręcz należy się rozwijać, dbać o tą relację, czyli ta chęć zaangażowania cały czas tutaj w Was będzie wzajemna. Postawicie na wartości, na rodzinę, zamkniecie stary etap, wejdziecie w nowy. Nie będziecie widzieli tylko jakiegoś rozwiązania, jakiejś sytuacji odnośnie kogoś lub czegoś, moi kochani. To wiecie, to jest tyle, ile Was jest, tyle może być powodów, wobec czego od razu już przejdę do rady, moi drodzy.
Proszę Was, przewodnicy duchowi, o przekaz, o radę dla moich kochanych widzów na tą sytuację. Zobaczmy. Kartę z, przy-, z przeznaczenia wy-, wyciągniemy za chwileczkę po radzie. Co my tutaj, kochani, mamy? No proszę, i dwukrotnie arcykapłan. Pos-, y, moi drodzy, działajcie w zgodzie ze swoim, ze swoimi zasadami moralnymi i innymi. Postawcie właśnie na rodzinę, na wartości generalnie rodzinne. W razie potrzeby skorzystajcie z czyjejś fachowej pomocy lub pomocy kogoś, komu możecie zaufać. I teraz, kochani, kartę opiekuńczą na koniec. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz z karty, przepraszam, nie opiekuńczej, tylko z kart z przeznaczenia. Poproszę o kartę z przeznaczenia dla osób w związkach. Bądź szczery. Czyli jeśli macie coś do obgadania ze swoim partnerem, partnerką, tutaj należałoby wykazać się szczerością, jaką, przeprowadzić jakąś poważną, konkretną rozmowę. I moi kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze i subskrypcje, yy, tak abym mogła kontynuować tutaj <laughs> moją działalność na kanale, aby mój kanał się rozwijał. Ja z góry Wam od razu z serduszka za to bardzo, bardzo dziękuję. Yy, Moi kochani, bardzo dziękuję za całe Wasze dotychczasowe wsparcie, za Wasze cudowne komentarze, za Wasze, za lajki, udostępnienia, no i oczywiście za subskrypcje wszystkie, wszystkim osobom, które mnie już zasubskrybowały. Żegnam Was, kochani, bardzo serdecznie, ściskam buziaki, trzymajcie się.